Chcemy porozmawiać z rodzicami o aktywnościach ich dzieci w sieci, bo często rodzice naprawdę nie zdają sobie sprawy, ale też nie wiedzą, o co pytać i nie wiedzą, co ta młodzież w internecie robi, a robią przeróżne rzeczy nie zawsze dla nich dobre, czasami zgubne, czasami niebezpieczne. O tym chcemy porozmawiać.
Internet jest taki jak ludzie, ponieważ oni go stworzyli. Internet jest taki jak świat, więc pełen niebezpieczeństw, zagrożeń, wrażliwy na nowe technologie i razem z tymi nowymi technologiami przynoszący nam zarówno wielkie możliwości, jak i wielkie zagrożenia. Dlatego nie ma takiej jednej recepty i prawdopodobnie to jest ideał, do którego nigdy do końca nie dotrzemy, jeśli chodzi o internet zupełnie bezpieczny, zupełnie wolny od zagrożeń. I właśnie tak jak w świecie rzeczywistym musimy się nauczyć z tymi zagrożeniami sobie radzić, żyć z nimi, być na nie wrażliwi i próbować im zapobiec. I myślę, to będzie taka nieustanna walka. Ta debata to jest kolejne pokazanie, że służby takie jak policja, władze miasta, poradnia psychologiczno-pedagogiczna, ale też centrum handlowe, które udostępnia tutaj miejsce dla młodzieży i próbuje też edukować młodzież, starać się zagospodarować ich czas. Myślę, takie wydarzenia na pewno bardzo pomogą, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, szczególnie młodych ludzi w nowych mediach i w internecie.
Jest taka duża dynamika, jeżeli chodzi o internet i zagrożenia, że możemy nawzajem się wiele uczyć od siebie i możemy być czujni, bo nigdy nie wiemy, w jaką stronę pójdzie ten nasz cyfrowy świat. I to jest fajne, żeby właśnie się spotykać, rozmawiać z dziećmi, rozmawiać z rodzicami, rozmawiać ze sobą nawzajem.
Ja patrzę na bezpieczny internet też w aspekcie takich, powiedziałabym, trzech filarów, bo z jednej strony bezpieczeństwo, z drugiej strony zdrowie i z trzeciej strony edukacja, bo to są takie trzy elementy, o których my też dzisiaj będziemy mówić podczas tej debaty, ponieważ mówimy przede wszystkim dzisiaj o młodzieży, o tym, jakie zagrożenia też czekają na młodzież w internecie, ponieważ dzisiaj internet otwiera tak naprawdę szanse, możliwości na cały świat. Można perfekcyjnie uczyć się języków, można się nauczyć wielu projektów, uczestniczyć też w tych projektach, ale też czekają tam na młodzież zagrożenia. Chcemy też, żeby rodzice przede wszystkim dowiedzieli się o tym, w jaki sposób rozmawiać z młodzieżą, jak też dbać o ich zdrowie psychiczne, bo jest ono niezwykle ważne.
Musimy pamiętać, że zjawisko hejtu to jest dokładnie tylko i wyłącznie zjawisko, bo jeżeli chodzi o kontekst prawny, to mówimy tutaj o różnego rodzaju czynach zabronionych. Mamy zgłoszenia dotyczące różnego rodzaju takich właśnie zachowań, incydentów, zdarzeń wśród młodzieży, wyzywanie się na przykład na zamkniętych grupach, wykorzystywanie bezprawnie wizerunku, publikowanie tego bez zgody tej osoby albo przerabianie tych zdjęć, co potem jest też obiektem hejtu dodatkowo. Więc skutki mogą być katastrofalne, mogą być również skutki prawne dla sprawcy. Nikt z nas nie jest anonimowy w sieci.
Dziecko to nie jest prezent, który dostajemy z instrukcją obsługi. Cały czas staramy się go zabezpieczać, wychowywać. Wydaje mi się, że rozmowa, do czego służy przede wszystkim internet, małemu dziecku tłumaczyć, co to jest, czym to się wiąże, że bywa pomocny, bywa ciekawy, ale też, że są zagrożenia.